Witajcie fani Citiesków 2 w ten piękny lipcowy dzień i dzisiaj przychodzę do was z lekkim ochłodzeniem, czyli z zimą. No i wybierzemy się dzisiaj na wycieczkę do lasu. Będziemy może nie spacerować i podziwiać przyrodę, tylko będziemy te drzewa wycinać, ponieważ dzisiaj zostawiamy budowę mieszkań, sklepów czy wszystkiego tam innego. Wchodzimy sobie tutaj w specjalistyczny przemysł i zajmiemy się właśnie leśnictwem. Coś, żebyśmy tam jakoś fajniej zaczęli zarabiać. To znaczy niby zarabiamy jakieś 14 tysięcy na godzinę, ale domyślam się, że tutaj to będzie wyglądało słabo. Gdzie to jest? Produkcja, na przykład takie drewno. Deficyt 0,6 tony, nadwyżka 0, więc spróbujmy sobie zrobić tutaj jakąś większą nadwyżkę i to sprzedawać. A co my tu jeszcze możemy z tego zrobić? Właśnie, możemy się ogrzewać, możemy przetwarzać, no albo po prostu możemy eksportować. Zarobimy na tym, tak, to na pewno. Tylko w takim razie tutaj musimy sobie odblokować troszkę tych kratek, więc ja bym przejechał może jakoś w ten sposób. To wszystko jest do odblokowania. W sumie tę kratkę też możemy sobie odblokować, żeby to już było takie równe. Dalej, czy idziemy jeszcze w tym kierunku? No tak naprawdę te dwie kratki moglibyśmy sobie wziąć. No i co? Te kratki tutaj na autostradzie też, bo pewnie się będziemy chcieli jakoś połączyć. W takim razie te kratki też, odblokujmy sobie tę autostradę. No i powiedzmy, że na razie na początek tyle wystarczy. No i od czego ja bym zaczął? Czy stawiamy sobie na początek te budynki, czy robimy jakieś drogi? Wydaje mi się, że jakąś drogę by można przeprowadzić. Tylko w takim miejscu to będzie po prostu zwykła taka droga żwirowa, bo obawiam się, że żadnej takiej drogi fabrycznej tutaj nie mamy. Ewentualnie jakoś w tym modzie, chociaż nic tu takiego ciekawego nie widzę. Tak jak to było w Citieskach 1, że taka po prostu droga fabryczna. No dobra, w takim razie będzie droga żwirowa, tylko czy mi się to teraz uda jakoś zrobić równolegle w stosunku do tej linii tu? Czy coś tu przyciąga, coś tak, coś może w ten sposób? Za bardzo chyba nie. No fajnie by było, żeby to tu jakoś wyglądało równo, więc może zrobimy to w ten sposób. Spróbujmy sobie przeprowadzić taką drogę, powiedzmy, przy samej granicy. O, zrobimy to tak, żeby tutaj to jakoś tak najeżdżało. Dalej jedziemy sobie w ten sposób. No i to jest bardzo ważne, żeby zrobić dobrze. Teraz jak przejedziemy na przykład dalej, to tutaj też będziemy równo. Okej, zgadza się. Czyli skoro mamy drogę równoległą do tych linii, to teraz jak zrobimy sobie drogę prostopadłą do tego, powinno to być równoległe do tamtego. Także witam na lekcji geometrii z Blunixem. Co teraz? Jakoś tak na przykład w tych okolicach przeprowadzamy taką prostą drogę przez las? No dobra. Ona jest długa na kilometr, ale to jeszcze nie wszystko. Ja bym tutaj przejechał serio daleko i zrobimy sobie porządny taki zakład wycinki tych drzew. Czy potem jakoś jeszcze możemy to przetwarzać? Czy tu są jakieś takie budynki specjalne? No są. Zgadza się. Mamy na przykład jakąś taką fabrykę papieru i inne rzeczy. Dobra, tym się będziemy zajmowali później. Teraz to ja bym spróbował może postawić taki budynek i gdzie to robimy? Zaczynamy stąd? No chyba tak. Wstawmy to sobie tutaj, tylko ja nie będę tu robił jakichś takich dziwnych okręgów. Spróbujmy to zrobić jak najbardziej prosto, jak tylko się da.
Czyli dojeżdżamy do tej drogi, jedziemy teraz gdzie? W sumie jak będziemy chcieli tam dalej odjechać, to nie możemy podjeżdżać za daleko. Zróbmy to tu i ja bym to raczej próbował robić bez anarchii, czyli trzymajmy się tych naturalnych limitów, jakie tutaj nam ta gra narzuca. Czyli do tego miejsca dojeżdżamy sobie teraz do drogi, później coś takiego oraz w tym miejscu kończymy. Pięknie. Czyli jeśli chcemy iść dalej, to po prostu musimy postawić kolejny budynek, czyli on byłby jakoś tu. Tu możemy teraz normalnie tak dojechać, potem przejechać sobie jeszcze kawałek dalej. No i ja to sobie tam zakończyłem. Teraz przejdźmy może na drugą stronę, ponieważ tutaj też mamy mnóstwo tych drzew. To co, stawiamy to jakoś tak bezpośrednio naprzeciwko? Może nie. Starajmy się to stawiać jakoś tak mniej więcej na środku. No i tutaj podobnie jak tam. Dojeżdżamy sobie do tej drogi. Teraz możemy to zrobić na przykład jakoś do połowy tego budynku. Tak, idziemy teraz w głąb tego lasu do tego okręgu. Później coś takiego i teraz zjeżdżamy też właśnie mniej więcej w połowie tego. Klikamy jeszcze tutaj oraz tutaj, nakładające się na siebie obiekty. Chyba za daleko podjechałem. Okej, teraz to mamy. Pięknie. Może zatrzymajmy się na razie na trzech takich budynkach, ponieważ one mają tutaj jakieś swoje potrzeby. I jak byśmy je teraz zaspokoili? Może jakoś stąd wyjedziemy i tam się podłączymy? No, to by mogło być dobre. Czyli co, tutaj zrobimy sobie jeszcze kawałek takiej prostej drogi, chociaż ja się też zastanawiam. Skoro tam będzie jeździło teraz więcej ciężarówek, to może warto by było na przykład tę drogę troszeczkę ulepszyć. No dobra, można by. Też możemy mieć asfaltowe drogi między polami. Tutaj jeszcze kawałek asfaltu, ale dalej to już chyba pojedziemy po prostu taką żwirową. Tylko jeszcze tak z ciekawości sprawdzę na tę linię, jak tutaj jest krzywo. Trochę to słabo widać, no bo jest śnieg, ale z tego, co tutaj jestem w stanie zobaczyć, to raczej za bardzo krzywo tutaj nie jest. Także robimy coś takiego. Dojeżdżamy jeszcze do tego miejsca teraz, do tej linii pomocniczej i łączymy się z tą drogą asfaltową tam. Więc w tym momencie oni powinni mi przestać narzekać na wszystko, no i to tak naprawdę powinno zacząć już działać. Czy mamy jakieś postępy na przykład tutaj? Budynki, ośrodek obszaru rolniczego, ale nie, bo to jest mleczarski. A żeby postawić fabrykę papieru, to potrzebujemy 10 takich budynków. Mamy dopiero 3. No to idziemy dalej, nie zatrzymujemy się, czyli to stawiamy gdzieś tutaj tak na środku. Dalej, może ja sobie postawię od razu kolejny, czyli on byłby jakoś w tym miejscu. Później, czy zbliżamy się do pól? Może już nie tak bardzo. Raczej bym poszedł gdzieś w tym kierunku. Czyli kolejne takie musi być tu. No i teraz ja sobie to jeszcze jakoś rozrysuję. Dobra, ja to sobie tutaj poustawiałem jak trzeba i mamy teraz 6 takich budynków, więc potrzebujemy jeszcze 4. Więc na pewno jeden taki stawiamy sobie jakoś tutaj. Dalej, kolejny musi być jakoś w tym miejscu, żebyśmy potem mogli tam się zahaczyć. Nie widzę dokładnie, gdzie powinien być kolejny, no ale to patrząc na to, jak to tutaj wcześniej wyglądało, to to by musiało być chyba jakoś mniej więcej tu. Później kolejny taki w tym miejscu, no i mamy fabrykę papieru. Zaraz ją postawimy, tylko jeszcze muszę to sobie tutaj pozaznaczać. No i prezentuje to się teraz w ten sposób. Tylko wiecie co, bo jak ja Kiedyś chciał wycinać jeszcze więcej tych drzew, no to sporo ich mamy tutaj dalej, więc możliwe, że trzeba by tu przeprowadzić jeszcze jakąś drogę, czyli co, przejechalibyśmy sobie na przykład jakoś tędy? No dobra, mogłoby coś takiego być i w takim razie z tym jedziemy sobie tutaj jeszcze jakoś dalej. To będzie po prostu taki wjazd na całą tę strefę wycinkową. Czyli ta droga podjedzie jeszcze jakoś tutaj bliżej do tej autostrady i zrobimy tu jakieś połączenie. Tylko może ja nie będę sam czegoś budował, tylko skorzystamy sobie z takich gotowych węzłów drogowych. To mamy tutaj za 4 punkty, stać nas, na szczęście nas stać. No i zobaczmy, co by mi tutaj pasowało. Taka trąbka, no nie wiem, nie wiem, bo fajnie by było, żebyśmy od razu też przejechali tam na drugą stronę. Czyli nadałoby się na przykład coś takiego, tak? Czyli tutaj na dole jedzie autostrada, górą mamy taką szeroką drogę. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Coś takiego na przykład z rondami, też fajne rozwiązanie. Później takie coś. To mi się podoba, czyli autostrada idzie dołem, a na górze mamy takie jakby dwa połączone ronda. To się nazywa rondo w kształcie łezki. No dobra, ja bym to tutaj wstawił, tylko jak widzicie, to ta autostrada pod spodem niestety jest taka prosta. Chyba że my to sobie po prostu jakoś wygniemy. No tak by chyba trzeba zrobić, czyli co teraz? Wyburzymy sobie taki fragment, żebyśmy tutaj na pewno z tym nie kolidowali. Przewody, dobra, one mogą zostać. No i teraz coś takiego umieszczamy sobie tu. To możemy od razu jakoś podłączyć, zobaczyć, czy to będzie proste. No pewnie nie idealnie proste, ale wystarczająco proste. Tutaj możemy zrobić jeszcze troszeczkę więcej takiej drogi asymetrycznej, chociaż wiecie co, może ja bym w ogóle wyburzył trochę większy kawałek i zrobił to jakoś stąd i wtedy już w ogóle tutaj nie będzie tej krzywizny, tak? Czyli tam 180 stopni i tu się łączymy, nie musimy tak naprawdę idealnie. Po drugiej stronie, no to już tak naprawdę nie mamy za bardzo co poprawiać, możemy tylko to na przykład jakoś przedłużyć. Chociaż to może potem niefajnie wyglądać, jak to nie będzie na wprost tamtego, w ogóle to już wygląda niefajnie. Więc spróbujmy to zrobić jeszcze raz i niech to będzie właśnie na takiej linii jakby na przedłużeniu tamtego, tak? Czyli tutaj sobie wyjeżdżamy w ten sposób, ok, i to ma być obrócone w drugą stronę. Dobrze, także to co na górze mamy zrobione. Teraz będzie trzeba przebudować jeszcze więcej, ponieważ ta autostrada na pewno nie może iść w tamtym kierunku. Może ja bym wyburzył jednak te przewody, troszeczkę mi przeszkadzają. Burzymy to, burzymy tak naprawdę chyba też to, chociaż ja bym to sobie na razie zostawił. Tu po drugiej stronie też to możemy wyburzyć, to całe możemy oczywiście wyburzyć. No i zaczniemy może jakoś po tej stronie, ponieważ tu będzie mniej dogięcia. Tak naprawdę, wiecie co, po co ja to będę zostawiał? Wyburzmy wszystko. Bierzemy teraz taką drogę i spróbujemy tu jakoś z nią zejść pod ziemię. Tylko to moglibyśmy robić tym trybem równoległym, właśnie. No i co, idziemy tu w ogóle jakoś prosto? W sumie by można. Spróbujmy tu zejść teraz jakoś pod ziemię, na ile to powinno być? 10, 20? Nie no, bez przesady. Tak tylko, żeby nam pokazał się ten tryb podziemny, czyli minus 12,5 metra. To sobie robimy jakoś tak. No i skręcać będziemy dopiero jakoś tutaj, czyli musimy dojechać do którejś z tych linii pomocniczych, czyli do tej i teraz po prostu połączymy to z tym. Wyjdźmy tu na powierzchnię. I czy my to możemy tak po prostu połączyć?
To znaczy niby możemy, pytanie jak to potem będzie wyglądało tutaj dalej, w ogóle właśnie, nie podoba mi się też coś takiego. Tutaj na pewno musimy być w tunelu, a stąd to będziemy musieli przejechać w ogóle jakoś tam z prawej strony, czyli najlepiej, żeby to wszystko było jednak kawałek dalej w lewo. Czyli musimy to zrobić troszeczkę inaczej. Zaczynamy z tego miejsca, jedziemy podobnie jak to było oryginalnie, czyli jakoś w te okolice, w tym miejscu jesteśmy pod ziemią i teraz przejeżdżamy kawałek prosto, tak naprawdę nie, tutaj musimy odbić w ogóle jakoś chyba w tym kierunku. No dobra, możemy jakoś tak delikatnie i teraz z powrotem będziemy skręcać jakoś tutaj. Czyli klikamy w tym miejscu, skręcamy tak, wychodzimy na powierzchnię. Zero może być jakoś w tym miejscu, no i to sobie potem jakoś połączymy. Tu możemy tak naprawdę tego więcej wyburzyć. Przewody też są do wycięcia. No i teraz jedziemy już równolegle, czyli dojeżdżamy do linii pomocniczej, która jest w tym miejscu i łączymy jedno z drugim. Dobra, czyli ta autostrada sobie tak skręca. No okej, może tak być. Skręcamy, skręcamy, po czym czy ten zakręt nie jest jakiś taki za bardzo ostry? Załóżmy, że nie, niech to już tak zostanie. Chyba mamy tutaj większe krzywizny na tej autostradzie zrobione już przez twórców. W sumie tutaj dalej to tak naprawdę już nie mamy autostrady. To też jest taka niby autostrada. Bardziej taka droga przez miasto. No chyba że chcemy się bawić jeszcze bardziej i na przykład wyrównamy to sobie aż do tego miejsca. No bo tak też można by zrobić, czyli co, zaczynamy tu tylko pod ziemią. Skręcamy sobie jakoś na przykład delikatnie tak. Klikamy tutaj i teraz jedziemy już po powierzchni i w sumie tam, gdzie się da, to możemy jechać tak w miarę prosto. Czyli tutaj taka prosta droga i skręcać będziemy dopiero jakoś w tych okolicach. Czyli do tego miejsca tak, łączymy się z tym. No i tu jeszcze musimy zrobić jakieś pojedyncze drogi, czyli stąd dotąd. Dobra, to już może wyglądać tak, to oczywiście obracamy. Jedziemy sobie, jedziemy jakoś tędy pod tymi przewodami. No dobra, ja może ich jeszcze więcej wyburzę. Dalej jedziemy prosto, piękna taka właśnie prosta autostrada. Delikatnie sobie tutaj skręcamy, żeby wjechać pod ziemię, po czym wyjeżdżamy tutaj. To na pewno wyburzamy i łączymy jeszcze to jakoś tutaj jedno z drugim. Okej, więc teraz pytanie jeszcze, jak to tutaj z powrotem połączyć. Może ja sobie wezmę takie skrzyżowanie, postawię je tu, żebym widział dokładnie, jak to wyglądało wcześniej. Dobra, czyli będziemy potrzebowali na pewno takiej autostrady trójpasmowej. To by mogło być jakoś tutaj, dalej w tym miejscu, później po drugiej stronie, no to na przykład jakoś za wyjazdem z tego tunelu oraz przed wjazdem do tego tunelu. Wtedy z tego miejsca wyjeżdżamy z taką pojedynczą drogą i próbujemy połączyć się z tamtym, tylko może to powinno być delikatnie dalej, na przykład coś takiego i teraz zjeżdżamy tu, w którym miejscu to miało być, to jest lewy pas, czyli musimy się połączyć na przykład jakoś w tym miejscu. Czy to czasami nie jest troszeczkę za bardzo krzywe? Może ja bym tu się spróbował pobawić jeszcze delikatnie movitem, skoro już wiem, jak w razie czego potem poprawiać te nierówności. No to co, na przykład coś takiego? Dobra, dobra, mogłoby być. Tylko w takim razie teraz wracamy do Movita, włączamy sobie ten tryb i tutaj możemy teraz kliknąć na przykład w Ten punkcik możemy, nie możemy, możemy. I czy trzeba coś tutaj poprawić jakoś delikatnie, może niżej? Tak naprawdę dużo się tutaj nie zepsuło. Zobaczmy to jeszcze z tej perspektywy. Nie no, jest dobrze. To i tak jest zjazd z autostrady, także tutaj muszą sobie zwolnić. W ogóle czas może być włączony, tak, niech oni sobie tutaj jeżdżą. Tu przed chwilą widziałem samochody, czy mi się wydawało? Możliwe, że były, tak, bo jednak ta autostrada była tu wcześniej i czekajcie, czekajcie, nie mogę włączyć czasu. Nie mogę, ponieważ wyciąłem te przewody. Okej, już to nadrabiamy. Przechodzimy sobie tędy, jakoś tak obok tej autostrady, no i łączymy się do tego. Okej, teraz możemy czas włączyć. Dobra, także przechodzimy na drugą stronę, weźmy ten zwykły tryb Movita, to sobie na przykład delikatnie wygniemy. No i taką drogę chyba też możemy delikatnie przedłużyć. Ona nie musi być taka krótka, tylko może bez tych wszystkich przyciągań, bo one mi teraz raczej tutaj przeszkadzają. Dojedźmy w to miejsce. Jak to wygląda na zjeździe? Lewy pas łączy się potem z autostradą. Czyli zacznijmy stąd, może też bez przyciągania jednak będzie to lepiej wyglądało i łączymy się gdzie? Bezpośrednio tutaj. No problem tak naprawdę jest z tym, że ja to chcę robić bezpośrednio za tunelem. To nie jest chyba takie dobre. Trzeba by wyjechać jakoś stąd, tylko w takim razie wtedy to jest jednak za blisko. To musimy odsunąć. No i spróbujmy teraz. Wyjeżdżamy stąd i łączymy się tu na przykład jakoś kawałek dalej. W takim razie to możemy z powrotem zamienić na dwa pasy, a te trzy niech jadą sobie kawałek dalej. No i co? Tak to będzie wyglądało? Czy coś mi się tu uda jeszcze poprawić? No, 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 coraz lepiej mi idzie z tym Movitem. Zobaczcie, zjeżdżamy sobie tak, wjeżdżamy tam na autostradę. Czy tutaj nie ma zbyt wielkiego dołku? Możemy coś jeszcze niby spróbować, czyli co? Klikamy teraz w to, sprawdzamy to sobie z tej perspektywy i podjeżdżamy na przykład delikatnie do góry, chociaż nie, bo wtedy to się tam tak psuje. Dobra, zostawiamy to już. Co on robi? Halo, człowieku ciężarówko, na autostradzie takie rzeczy, no nie. Tak się po prostu nie robi. Dobra, zostawmy tych szalonych kierowców w spokoju i ja bym teraz może zajął się podłączeniem tego, ale tutaj wam już tego nie będę pokazywał, pokażę wam po prostu, jak mi to wyjdzie na końcu. No dobra, udało mi się to wszędzie tutaj połączyć, też poprawiłem to sobie, jak to wygląda po tej stronie, także mamy troszeczkę dłuższy teraz ten pas rozbiegowy. Tutaj mamy zrobiony zjazd po tej stronie, też to jest pięknie wygładzone, tutaj w tym miejscu możemy sobie wjechać. Chociaż teraz jak tak patrzę na to z góry, to chyba mogliśmy to po prostu zostawić takie proste. Tak, skoro ja i tak tyle tej autostrady tutaj przebudowałem, no to trzeba to było zostawić tak, wstawić tu na środku i jakoś tę autostradę wygiąć. No ale dobra, tak chyba musi być, chociaż nie podoba mi się jeszcze to wygięcie tu. Może dałoby się to jakoś lepiej zrobić? Dobra, mamy to, teraz to będzie lepiej wyglądało. Może to nie jest idealnie symetryczne, z tej strony dojeżdżamy bliżej do tego ronda niż po tej, ale to już tak naprawdę bardzo nie przeszkadza. Dobra, wyburzmy sobie to. No i przejdźmy jednak do tematu odcinka, bo nie miałem się zajmować dzisiaj autostradami. Także bierzemy taką fabrykę papieru, no i co? Postawimy ją sobie jakoś właśnie przy autostradzie. Tylko nie przy tej drodze wjazdowej, tylko ja bym tu jeszcze zrobił taką odnogę.
Ale czy robimy to na przykład bezpośrednio już przy tym takim polu wycinkowym? No niby by można, bo po tej stronie to i tak już raczej za bardzo nie ma co do wycinania, nawet w tych okolicach. No nie, po takie drzewa nie będę tutaj szedł z tymi budynkami. Jak będziemy potrzebowali więcej, no to jeszcze sporo mamy tego tutaj. Także w tym miejscu jak najbardziej możemy przeprowadzić sobie taką drogę. Tylko robiąc ją, to widzimy, jakie tutaj jest krzywe, więc jeszcze musimy sobie do tego wrócić i przesunąć to jakoś tam bardziej do narożnika. O, właśnie, później tutaj coś takiego. Dobra, teraz będzie lepiej. Tu coś jeszcze mi się nie podoba. Tutaj też musimy to dosunąć bardziej do narożnika tego skrzyżowania. Tak, będzie. No dobra, powiedzmy, że może tak być. No i co robimy teraz z tą fabryką papieru? Czy stawiamy ją przy tej drodze, czy robimy jeszcze jedną drogę na przykład tutaj do środka? No mogłoby być coś takiego, czyli wjeżdżamy sobie tam i teraz ta fabryka dopiero przy tym. Właśnie, niech to wygląda w ten sposób. Co przy takiej fabryce? Mamy niby jakieś parkingi na terenie tego zakładu, ale możemy tak na ozdobę postawić też coś tutaj przed tym wejściem. Powiedzmy, że tam pracownicy, tutaj jacyś goście, no coś takiego. Co byśmy dali? Zadaszony parking? Raczej nie. Długi parking też chyba nie. Może po prostu jakiś taki średni parking albo duży parking. Co tu jeszcze mamy? Bardzo duży parking. No chyba, że tak. Dobra, postawmy to sobie tutaj. Możemy założyć, że jak na przykład tutaj pracuje jakiś drwal, no to w tym miejscu zostawia sobie samochód. No to co jeszcze możemy zrobić tutaj w tych okolicach? Czy ja mogę tak po prostu zamalować tutaj taką strefę przemysłu wytwórczego, taką strefę fabryczną? No niby by można, chociaż ja nie pamiętam, czy w tej grze mamy takie style, no bo jednak w Citieskach 1 to ja sobie mogłem ustawić, że tutaj się budują fabryki, ale one są właśnie w takim stylu leśnym. Mamy tutaj takie narzędzie wyznaczania terenu pod przemysł specjalistyczny. Dobra, chyba to będzie, czyli co, jedziemy sobie tędy, chwila, ja to wyznaczam. Jak to się robi? Czy ja najpierw mam zaznaczyć może dzielnicę, a potem tym w to kliknąć? Zobaczmy. No nie. Czy to nie jest czasami jakieś takie narzędzie do powierzchni? Tutaj gdzieś kliknąć albo tutaj w tym miejscu? No nie, to jest narzędzie do powierzchni, tak, to tutaj działa, to za bardzo nie. Jak to się robiło? O, dobra, wiem co to jest. To nie o to nam chodzi, to jest to narzędzie, które mamy, jak sobie wejdziemy tam do środka takiego budynku. Czyli tak się tego niestety nie da, no ale ja i tak mimo wszystko tutaj bym wyznaczył sobie taką dzielnicę, czyli wszystkie te drzewa tak zaznaczamy, dalej tutaj, no i powiedzmy, że jakoś tak bez autostrady, czyli coś takiego, no i podjedźmy sobie jeszcze jakoś kawałek tu. No i co, jak teraz na przykład wejdziemy w tę nazwę, to czy ja mogę coś tu ustawić? Opłata, osiedle strzeżone, recykling, zakaz i tak dalej, no nie. Takich rzeczy tu nie ustawimy, no ale dobra, to w takim razie niech tu będą po prostu zwykłe takie fabryki. Możemy też z tym przejechać jeszcze jakoś tutaj dalej, tylko właśnie niech mi się to tak ładnie przyczepi. Fabryki mogą być do tego miejsca. Tylko pamiętajmy, że my tu kawałek dalej mamy taki dworzec kolejowy i te tory miały tu jechać jeszcze dalej, właśnie jakoś w tych okolicach.
Więc jak ja bym to teraz zrobił? Bo przydałoby mi się takie miejsce, żeby na przykład pracownicy tutaj mogli przyjeżdżać, ewentualnie żeby mogły podjeżdżać jakieś pociągi towarowe. No to to by chyba trzeba zrobić jakoś tutaj, zobaczmy. I widzę, że mamy też nowe rzeczy w tej zakładce. Genialne. Przecież to był jakiś żart, że my tutaj mieliśmy taką jedną stację kolejową czy dworzec kolejowy, taki wielki i to gdzieś trzeba było tak na obrzeżach mapy też stawiać, takie wielkie budynki. Czyli w takim miejscu chcemy mały dworzec kolejowy, tylko czy ja go sobie tak po prostu tutaj postawię? No będziemy potrzebowali drogi. Dobra, dobra, w takim razie gdzie tę drogę zrobimy? Tutaj mamy granicę tego, czyli co? Przeprowadzamy tę drogę po prostu jakoś tak tutaj. No i jakoś tak w lesie po prostu robimy sobie taką stację kolejową. No i co? Tu mamy taki jeden peron. A jeśli chodzi na przykład o te stacje towarowe, to tu się chyba nic nie zmieściło. Nie. Po prostu taka stacja końcowa dla pociągów towarowych. No to gdzie to sobie umieścimy? Może na przykład jakoś tu? No, to by mogło być dobre miejsce, tylko to musi być na pewno w drugą stronę. Czyli co? Jakby to stało jakoś tak, to ile ja miejsca potrzebuję? Może zróbmy tak. Ja to po prostu tu postawię. Przeprowadzimy sobie teraz taką drogę i będę wiedział dokładnie, ile miejsca nam jest tutaj potrzebne. Jeszcze kawałeczek dalej. Tutaj czy robimy skrzyżowanie? To może trochę przeszkadzać. Dobra, na razie nie. Teraz to ja to bym po prostu obrócił i właśnie, my wyjeżdżamy w tamtym kierunku. To znaczy sama stacja mogłaby tu być jakoś w okolicach tego skrzyżowania. Pewnie, to bardzo nie przeszkadza, ale i tak by trzeba przeprowadzić tu jakąś drogę. Może na tyłach? Tylko tam coś się ten teren tak dziwnie wykrzywiał. Może to w takim razie trzeba zrobić kawałeczek dalej. No właśnie, niech to wygląda w ten sposób, żeby tutaj nie było tak ciasno. No i teraz robimy coś takiego. Bierzemy taki tor i z tego miejsca wyjeżdżamy sobie na przykład idealnie prosto. Takie 180 stopni. Dalej, tutaj zrobimy sobie jakieś skrzyżowanie i my tak naprawdę kawałeczek dalej mamy już granicę. Tak, to jest koniec mapki. Więc spróbujmy zrobić jeszcze coś takiego. Wyjedziemy z tego dworca pasażerskiego i też przejedziemy na przykład jakoś tak idealnie prosto. Możemy nawet pojechać idealnie prosto na granicę. Czyli 180 stopni to jest praktycznie tutaj płaskie. I gdzie jest to przejście? Kawałeczek dalej, czyli w tym miejscu możemy tu się połączyć. A czy tutaj nam powstał taki przejazd górą? No dobra, ciekawe, chociaż ja bym tu raczej aż tak bardzo nie kombinował. W takim miejscu możemy mieć zwykły przejazd kolejowy, czyli zatrzymujemy się na tej drodze, potem przejeżdżamy jakoś kawałek dalej, pewnie. Będzie też trzeba podłączyć to, w takim razie to musimy sobie wyburzyć, no i na pewno prosto będzie się podłączyć tu w prawo. Czy będziemy potrzebowali skręcać w lewo? No niby fajnie by było, ale to będziemy musieli bardziej pokombinować. Na razie to ja bym spróbował to zrobić po prostu jakoś tak oraz tak.
Czy coś mi z tego wyjdzie? Czy tutaj to się ładnie połączy? No pięknie. Przejeżdżamy sobie na takim łuku i dojeżdżamy do tego miejsca. Dalej jedziemy prosto. Okej, także coś takiego może być i co? W tym miejscu byśmy sobie jakoś tak wykręcili, pojechali tam. W sumie, czy to jest aż tak bardzo potrzebne? Może ja bym na razie nie kombinował. W tym momencie to ważniejszy będzie ten tor tutaj, czyli jedziemy sobie prościutko, równolegle do tych, nie wiem, budynków, stref, jak to nazwać, cokolwiek to jest i skręcamy sobie potem jakoś tak. Dalej, w tym miejscu jedziemy na przykład kawałeczek prosto dotąd i będziemy się musieli zatrzymać tu. Chociaż wiecie co, skoro mamy teraz takie mniejsze dworce, to może ja też to przebuduję, no bo to jest jakiś żart. Tak to nie może wyglądać, tylko żeby mi się nie zgubiła ta linia, to weźmy sobie jeszcze, dołóżmy tutaj na przykład jakieś punkty. O, właśnie. Tam niech będą punkty, a tego się pozbywamy. Czyli to jest teraz całe do wyburzenia, tych dodatkowych torów nie potrzebujemy i bierzemy sobie stację, tylko może nie małą, tylko na przykład średnią. Jak to tu będzie wyglądało? W sumie tak średnio, ponieważ to by musiało być kawałeczek dalej. No ale to nie będzie tak naprawdę żaden problem. Wyjedziemy sobie skąd? Na przykład może jakoś tutaj. No dobra, dobra, niech tak będzie później. Jakaś taka droga w tym miejscu i teraz to skrzyżowanie sobie jakoś z tamtym połączymy, tylko chciałbym wyjść ze środka. Okej, teraz mi to pozwoli. Dojeżdżamy w takim razie tam. Coś mi tu krzywo poszło. Jeszcze raz przejeżdżamy 90 stopni. Tego się pozbywamy. I teraz taki dworzec, no on powinien być jeszcze troszeczkę wcześniej. Spróbujmy tu na przykład przeprowadzić taką drogę. Okej, fajnie, że tamta od razu zniknęła. No i taki średni dworzec teraz nam się tutaj zmieści, nawet to się samo połączy, ale ja bym nie chciał, żeby to się samo łączyło, ponieważ musimy to zrobić troszeczkę lepiej. Wyjedźmy stąd, tak, dojeżdżamy do tej linii i łączymy się z tym. No i teraz jeszcze coś takiego, czyli tutaj, do tej linii i łączymy się z tamtymi torami. No i cudownie. Teraz to sobie musimy jeszcze naprawić, czyli po tych punktach wjeżdżamy na przykład na ten peron, ale to nie wszystko, ponieważ to ciągniemy jeszcze, jeszcze dalej i zatrzymujemy się w takim razie tu. Później, skoro jesteśmy już tak blisko, to możemy też podjechać na granicę, no a wracając oczywiście zatrzymujemy się na tym peronie. No i teraz jeszcze wracamy, wracamy, zatrzymujemy się po tej stronie. A proszę mi pokazać, czy ja to mogę rozbudować. Udogodnienia dworca są, ok, stawiamy oraz są automaty biletowe. No to oczywiście. No i podobną rzecz możemy sobie zrobić też w tych okolicach, ale tutaj mamy dostępne tylko automaty biletowe. No okej, bo to jest jednak taki mniejszy dworzec. Teraz musimy jeszcze stworzyć linię towarową, taką krótką, czyli wyjeżdżamy stąd, dojeżdżamy na granicę i będziemy sobie eksportować to drewno, czy tam na przykład papier. A jeszcze tak na szybko bym zerknął, jak to tutaj wygląda. No takie Strome te tory nam wyszły, co nie? Tu jest taki pagórek i potem taka dolinka jest dopiero w tym miejscu. No to ja mam jeszcze taki jeden pomysł. To sobie na przykład wyburzmy i spróbujemy tu wjechać do jakiegoś tunelu. Czyli jedziemy prosto i spróbujmy zjechać tak, żeby tutaj było na przykład plus 0,4. Teraz łączymy się do tego miejsca, chociaż wiecie co, może ja bym to też wyburzył. Dokąd? Na przykład jakoś dotąd, czy tu jesteśmy jakoś w miarę na płaskim? Może ja bym to zweryfikował na przykład od tej stacji. Tu jedziemy w miarę dobrze, przejeżdżamy przez las, to jest proste. Tutaj skręcamy i delikatnie jedziemy pod górkę. W takim razie cały ten zakręt też sobie wyburzymy. No i zobaczmy teraz, jakbyśmy wyjechali stąd, to musimy jechać delikatnie do góry, ale w sumie chciałbym też jechać po powierzchni, nie cały czas w tunelu. Dałoby się tak to zrobić, chyba musimy jeszcze wyżej, plus 3,1. Czy my tu jesteśmy już w jakimś tunelu? Zobaczmy to jeszcze z tej perspektywy. No tu cały czas są takie góry. W tym miejscu musimy wyjechać na powierzchnię, tak? No. Niech to tak wygląda i teraz zobaczmy. Tu jest górka i najwyższy punkt tej górki jest w tym miejscu, więc w takim razie schodzimy tu pod ziemię, przejeżdżamy też pod tym pagórkiem i na przykład jakoś tu możemy już wyjechać na powierzchnię, chociaż może jeszcze kawałeczek, kawałeczek dalej. Ok, tu będzie około 0%. Dobra, takie coś może być. Czy uda nam się teraz tam skręcić? Powinno. Tylko ja to w takim razie jeszcze sobie jakoś delikatnie wygładzę, na pewno mniejszym pędzlem. Złapmy tę wysokość i teraz z tego miejsca jedziemy, jedziemy właśnie jakoś tak delikatnie tutaj do góry. Zaczynamy stąd, dojeżdżamy do linii pomocniczej, łączymy się z tamtym, no i teraz powinno być wszystko pięknie. Jeszcze tak bym sprawdził tutaj, wjeżdżamy sobie do tunelu, ok, tu jest taka górka, później jedziemy dalej prosto w takiej dolince, znowu do tunelu, no i tam dalej wyjeżdżamy i też jedziemy w miarę prosto. Tam już do granicy bym się bardzo tym nie przejmował. No to zrobimy jeszcze taką jedną drobną rzecz, czyli na przykład tu na końcu postawimy sobie takie rondo i rondo postawilibyśmy też jakoś na przykład w tych okolicach. Tutaj, może kawałek dalej, z tym podjedźmy jeszcze tam, no i teraz takie rondo. No i dzięki temu będziemy mogli tutaj przeprowadzić jakieś autobusy, więc robimy sobie przystanki. No dobra, tak naprawdę mogą być tu na końcu. Dalej, kolejne przystanki jakoś na przykład przy tych fabrykach, tak, raz oraz dwa. No i powiedzmy, że coś jeszcze tu, tak żeby dało się na przykład podejść gdzieś tam. No i oczywiście przystanki przy tym dworcu jeden oraz drugi. Także ja to sobie połączyłem taką linią, to jest linia numer 8. Koloru nie muszę zmieniać, ponieważ to jest daleko od wszystkiego, ale na pewno chciałbym zmniejszyć cenę biletu. No i jeszcze mi tutaj narzekaliście, że nie mamy pojazdów i taki komunikat mieliśmy chyba też gdzieś w tych okolicach. Właśnie, brak pojazdów. Tylko czy ja mogę teraz rozbudować tę naszą stację rozrządową? Ajajaj, niestety nie. Czyli będzie nam niestety Potrzebna taka kolejna. No ale to może schowamy jakoś tutaj na przykład przy granicy. Czy to będzie dobry pomysł? No chyba tak. Wstawimy to sobie w takim miejscu, tak. I tu musimy jeszcze zrobić dojazd. Czyli taka droga prosto przy tym dalej. Możemy tutaj jechać tak dosyć prosto. Powiedzmy, że jakoś w ten sposób w ogóle ja buduję się za granicą. Okej. Niech tak będzie, tylko chwila, bo ta droga jest mi już niepotrzebna. To było raczej, żeby właśnie przyczepić się równo do tej linii. No a tutaj, żeby nie robić więcej takich przejazdów kolejowych, to ja bym może skorzystał z tej drogi jakoś. No dobra, tu mamy coś takiego, także to sobie może podjechać do tego miejsca. No i tu robimy zwykłe takie skrzyżowanie. Okej, tam to tak naprawdę nie musi być jakieś super. No i co? Od razu dajemy dodatkowe tory oraz halę serwisową. No i teraz nie powinniście mi narzekać na brak tych pociągów. No to teraz na koniec chciałbym wejść w tę zakładkę produkcja i zobaczmy, jak to wygląda. 85 ton nadwyżki drewna. A ile w tym momencie zarabiamy, jak sobie tutaj najedziemy? Plus 12 tysięcy. A ile było na początku? Jakoś 14? No coś podobnego. Więc na pewno to nie jest tak, że teraz zaczęliśmy nie wiadomo ile zarabiać. No ale też musieliśmy zapłacić za te wszystkie kratki, one tam mają jakieś opłaty miesięczne plus budowanie tych wszystkich dróg i tak dalej. Więc może w tym momencie to się jakoś bardzo nie opłacało, ale myślę, że w przyszłości jakoś nam się to zwróci. Dziękuję bardzo za oglądanie, pamiętajcie o łapeczce w górę, trzymajcie się, do następnego razu, pa pa, cześć, cześć.